W środę 15 października witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam z Ustronia. A dzisiaj towarzyszą nam hasła biblijne. Pierwsze z księgi proroka Izajasza, 55 rozdziału, 12 wiersza. Z radością wyjdziecie i w pokoju zostaniecie przyprowadzeni. Oraz słowa z Ewangelii Świętego Łukasza, 10 rozdziału. Powróciło tedy owych 72 z radością, mówiąc: Panie, i demony są nam podległe w imieniu Twoim. Rzekł więc do nich: Wszakże nie z tego się radujcie, iż duchy są wam podległe. Radujcie się raczej z tego, iż imiona wasze w niebie są zapisane. Towarzyszy nam jeszcze myśl mistrza Eckharta. Jeżeli wdzięczność jest jedyną modlitwą, jaką odmawiasz w ciągu swojego życia, to będzie w zupełności wystarczające. Moi kochani, to dzisiejsze starotestamentowe słowo z księgi proroka Izajasza. Muszę przyznać, że jest mi w tym miesiącu szczególnie bliskie, dużo o nim myślę, ale jednak może i przewrotnie. Chciałbym, żebyśmy zastanowili się dzisiaj bardziej nad tym słowem z Ewangelii Łukasza, nad tą historią Pana Jezusa, który wysłał swoich uczniów, nie tylko apostołów, bo jak usłyszeliśmy, było ich dużo więcej. Wysłał ich, można powiedzieć, w świat, nie tak odległy świat, ale do okolicznych miast, do okolicznych wiosek, tam gdzie byli w stanie dotrzeć, żeby w Jego imieniu działali, żeby w Jego imieniu wypędzali demony, uzdrawiali, żeby wskazywali na Niego. I tutaj pojawić się może także i dla nas, współczesnych chrześcijan, pewien problem, bo uczniowie, kiedy wrócili do Pana Jezusa, byli radośni, mówili, że w imieniu Twoim wypędzaliśmy demony, ale tak naprawdę Pan Jezus zwrócił im uwagę na coś najważniejszego, czyli na ten najgłębszy cel ich działalności, na to, dlaczego to robią. Bo nam ten cel czasem zdarza się, że umyka. Niekiedy zachłyśnięci sobą, swoimi możliwościami, swoim potencjałem, tym, co jesteśmy w stanie zrobić, albo tym, kim uważamy, że jesteśmy, wpadamy w pychę. My kierujemy na siebie całą uwagę. Uważamy, że nam się z tego powodu coś być może i należy, że jesteśmy lepsi od innych, że przecież to do nas powinni przychodzić, a nie to, że my jesteśmy wysyłani do ludzi. I to jest, drodzy, bardzo niebezpieczne podejście, ale Bliskie naszej ludzkiej grzesznej naturze, która chce być łechtana, która chce być doceniana, ale przecież najważniejsze jest naśladowanie Chrystusa, a to naśladowanie polega na służeniu drugiemu człowiekowi, na wychodzeniu do drugiego człowieka, na byciu dla niego, bo w nim dostrzegamy przychodzącego Chrystusa, a nie byciu dla siebie. I dopiero tak żyjąc, w ten sposób realizując swoje powołanie, także do nas będą się odnosiły słowa obietnicy o zapisaniu naszych imion w Księdze Żywota, o zapisaniu ich w niebie, jak powiedział Pan Jezus. Dlatego życzę nam wszystkim, niezależnie od tego, kim w naszym życiu jesteśmy, co w naszym życiu osiągnęliśmy, jaki mamy potencjał, jakie mamy wykształcenie, stanowisko, być może jaką grupą ludzi zarządzamy, większą lub mniejszą, abyśmy zawsze zachowali tę zdrową, chrystusową pokorę. Nie kokieteryjne wręcz umniejszanie siebie, ale rozumienie, że to, co robimy, nie robimy dla siebie, dla swojego zysku, dla swojej chwały, dlatego, żeby nam było lepiej i żeby ludzie nas podziwiali, bo my jesteśmy tylko odbiciem światłości świata, naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Dlatego nieśmy tego Chrystusa innym, tak jak uczniowie w imieniu Jezusa działali, aby to zawsze On był w naszym życiu i przez nasze życie uwielbiony i wywyższony. Dobrego, radosnego, błogosławionego dnia. Zostańcie z Bogiem.